Szanowni Państwo, do rozpoczęcia pozostało dziesięć minut. Zapraszamy.
Przed Państwem prezydent Gdyni, pan Wojciech Szczurek.
Cieszę się, że po raz dwudziesty piąty będziemy świętować gdyńskich sportowców, honorować ich. Wiem, że emocje sięgają zenitu, więc nie przedłużając, życzę niezwykłych emocji.
Dobry wieczór jeszcze raz.
Będzie radośnie, znów się tańczymy razem całą noc. Nadzieja Gdyńskiego Sportu dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Wskakiwanie do zimnej wody o piątej czterdzieści pięć nad ranem, treningi dwa trzy dziennie, zdartych rąk, nie powiem, trochę popsutych palców i innych stawów, ale jest to gra warta świeczki. No.
Ciężką pracą tutaj doszłam do tego momentu razem z moją załogantką. W tym roku zdobyłyśmy medal Mistrzostw Europy w kategorii do lat siedemnastu kobiet.
Cały czas się przebijam w sporcie juniorskim, także myślę, że teraz wchodzę w wiek seniora, wracam, wracam po kontuzji, także myślę, że igrzyska w Los Angeles są moje.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to? Wyginam śmiało ciało. Dla mnie to?
Kolejna kategoria. Sportowa impreza roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Impreza, która się rozwija z roku na rok, jest coraz lepsza, coraz więcej uczestników. Ostatnio wspominałam, że być może nie będzie ona tak ogromna jak ubiegłoroczna, ale już sprostowanie, mamy dziewiętnaście państw w tej chwili. Musimy powoli zamykać zgłoszenia, miejsca nam się kończą, także mamy nadzieję, że będzie to kolejny dla nas sukces.
O, tak smakuje życie, na chwilę być na szczycie, bo chwilą warto żyć.
Dziękuję panu prezydentowi i wszystkim osobom, które doceniły moją pracę i uhonorowały mnie tą statuetką i tytułem Trener Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Miasta Gdyni. Robię to, co lubię, otaczam się fajnymi ludźmi, współpracuję z nimi, jestem nagradzany i doceniany. Cóż, cóż, cóż więcej potrzeba do szczęścia?
My wróciliśmy do Teatru Muzycznego z piękną galą, galą Gdyńskiego Sportu. Udało się dzisiaj nagrodzić wszystkich sportowców z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Osobiście się też bardzo cieszę z tego, że mogłem wręczyć nagrodę dla najlepszej drużyny.
L K K Gdynia U siedemnaście!
Prosimy zespół.
Dobry wieczór wszystkim.
Myślę, że ta nagroda zmotywuje nas do jeszcze cięższej pracy i oby do kolejnych sukcesów.
A sportowcami roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego zostają Julia Bazan i Bożena Puter.
Oraz Mateusz Gwóźdź.
Chciałybyśmy podziękować drużynie, e, całemu sztabowi, teamowi, e, ale przede wszystkim kibicom.
O wicemistrzostwo nie gra się co tydzień, e, więc jest na pewno bardzo duża motywacja i chęć doznania tych uczuć jeszcze raz.
Dziękuję bardzo za wyróżnienie mnie nagrodą Sportowca Roku Gdyni. Mam nadzieję, że w przyszłym roku zobaczymy się wszyscy razem na żywo. Będziemy mogli porozmawiać o zeszłym sezonie, jak i tym nadchodzącym, z nowymi, może jeszcze lepszymi wynikami.
I chciał przekazać, że zrobi wszystko, aby spełnić marzenia trenera i pójść w ślady swoich starszych kolegów, którzy już występowali na Igrzyskach Olimpijskich.
Jeszcze zielone gramy, choć skromnie jedna siwa, jeszcze sól będzie mądra, a oliwa sprawiedliwa.
Serdeczne gratulacje dla wszystkich wyróżnionych, życzenia wielu sportowych sukcesów w tym bieżącym roku. Oby ich było jak najwięcej, oby my w kolejnym roku żebyśmy mieli problem z wyborem tych najlepszych.